Malowanie wyzwala kreatywność. Papier i kredki? Ale nuda. Farby to taki bałagan. Mega fajne rozwiązanie to Magic Pad. Zupełnie nowy sposób rysowania, kolorowania i pisania. A co najlepsze, tylko Magic Pad sprawia, że wszystko świeci. Wow!
Zdumiewające! Ekran jest przezroczysty, ale twój rysunek świeci bardzo jasno w świetle i w ciemności. Kolorowe światła LED oczarują twój rysunek niesamowitymi efektami świetlnymi. Spójrz, kosmita i świecący słoń. Świetne! Naciśnij przycisk i niech wszystko zacznie migać. Baw się kolorami swojego podwodnego świata. Wypróbuj 8 różnych niesamowitych efektów świetlnych. Po prostu wytrzyj ekran i zacznij od nowa. Szablony są świetne. Narysuj świecącą małpę lub zagraj w ciekawe gry z przyjaciółmi.
Drodzy rodzice, Magic Pad jest idealny do nauki, aby ćwiczyć pisanie, matematykę lub czytanie. Zapomnijcie o złamanych kredkach i irytującym bałaganie w piórniku. Magic Pad jest idealny na długie wyprawy. Najfajniejsza lampka nocna, którą możesz samodzielnie zaprojektować i kolorowy przyciągacz wzroku na każdą okazję. Magic Pad. Rysuj z magią.
Witajcie! Dzisiaj sprawdzimy Magic Pad! Zdobądź swój Magic Pad! Wow! Z 30 szablonami. Teraz narysuję jednorożca, a ja syrenę. Założymy się, że skończę pierwsza? Ha! No to ruszamy. Wow! Wygląda świetnie. Dzięki, twoje też. Ale i tak byłoby lepiej z odrobiną magii. Magiczne. To jest takie ekstra. Kolory są takie ładne. Widziałaś, jak świetne jest rysowanie za pomocą magii? Kinsley? Teraz rzucam ci wyzwanie z matematyki. O tak, na pewno cię pokonam. Zaczynamy. Skończyłam. O nie, znowu przegrałam. Nie martw się, następnym razem wygrasz. Co powiesz na kolejne wyzwanie? Najgłupsza twarz. Brzmi świetnie. Ty pierwsza. Gotowe. Jak wyglądam? Cóż, zdecydowanie wygrywam to wyzwanie. Miło, że byliście z nami. Świetnie się bawiłyśmy z Magic Pad. Wypróbuj go i ty. Teraz jesteśmy już zmęczone. Idziemy spać. Kinsley, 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 włącz światło.
Pad do rysowania jest przeźroczysty, ale twój rysunek świeci bardzo jasno, w świetle i w ciemności. Wypróbuj 8 różnych niesamowitych efektów świetlnych. Po prostu wytrzyj ekran, aby go wyczyścić i zacznij od nowa. Szablony są niesamowite. Narysuj świecącą małpę lub zagraj w naprawdę ciekawe gry ze znajomymi. Magic Pad jest idealny na długie wyprawy albo do nauki, aby pisać, czytać lub ćwiczyć matematykę. Zapomnij o połamanych kredkach i bałaganie w piórniku. Magic Pad. Rysuj z magią.
Papier i długopis? Ale nuda. Farby to taki bałagan. Zapomnij o złamanych kredkach i denerwującym bałaganie w piórniku. Oto coś zupełnie nowego.
Zamów teraz Magic Pad dla swoich dzieci. Magic Pad to prawdziwa magia. Rysuj, pisz i koloruj. Dzięki 8 świetnym efektom świetlnym zrobisz to w tak jaskrawych kolorach jak nigdy dotąd. Mega! Narysuj świecące małpy, śmiesznego kosmitę, świecącego słonia lub wesołego psa. Wow!
Świetnie sprawdzi się jako lampka nocna, a także w podróży na przykład samochodem. Magic Pad to unikalny, nowy sposób rysowania, kolorowania i pisania. Weź jeden z niesamowitych szablonów do kolorowania. Bądź królem lub królową matematyki. Organizuj zabawne olimpiady pisarskie. Graj w świetne gry z przyjaciółmi, a na koniec wytrzyj do czysta, aby zacząć wszystko od nowa.
Dzięki 3 dwustronnym markerom neonowym możesz rysować i pisać w 6 wspaniałych kolorach. I drodzy rodzice, sprawdźcie to. Papier i długopis to już przeszłość. Nie marnujcie na to pieniędzy. Magic Pad jest wielokrotnego użytku i dlatego chroni środowisko. Żaden inny blok rysunkowy nie pobudza tak wyobraźni, kreatywności, chęci do nauki i koordynacji wzrokowo-ruchowej twojego dziecka, tak jak oryginalny Magic Pad. Pad do rysowania jest przeźroczysty, ale twój rysunek świeci bardzo jasno, w świetle i w ciemności. Wypróbuj 8 różnych niesamowitych efektów świetlnych. Po prostu wytrzyj ekran, aby go wyczyścić i zacznij od nowa. Szablony są niesamowite. Narysuj świecącą małpę lub zagraj w naprawdę ciekawe gry ze znajomymi. Magic Pad jest idealny na długie wyprawy albo do nauki, aby pisać, czytać lub ćwiczyć matematykę. Zapomnij o połamanych kredkach i bałaganie w piórniku. Magic Pad. Rysuj z magią.